Buduję tu swoje stilo i się nie patrzę na resztę. Jedni tu mówią, czas minął, inni czekają na wejście. Żaden jest ze mnie Gambino, chuj mnie co robią na mieście. Niby się nic nie zmieniło, ale teraz wchodzę next level. Typie, widzę więcej, odkąd myśli trzeźwe. I tak pracuję za czterech, ty do siebie miej pretensje. Yo, biegnę po pęgę, kurwa, nie mam czasu leżeć, chyba że mnie tu zatrzyma bezdech. Bang, bang, jak nie masz o czym nawijać, to zamknij pizdę, lepiej będzie dla ciebie, weź sobie kurwa poukładaj życie. Ja tu pizgam zwroty wolnych, jakie ty byś myślał tydzień. Teraz każdy jest zawodnik, ale gramy w innej lidze. Yo, weź się ogarnij, te swoje rymy to chowaj do szafy. Takie rozkminy, jakbyś wyszedł z Narni. Lecę po wynik, nie liczę strat dziś, bo za długo byłem w syfie wjebany w to aż po pas. Ziom, ciężko jest logicznie myśleć, jak na co dzień klimat narkos. 2025, Młody Gniewny freestyle, yo!
Gniewny freestyle, diabeł nie ma rogów, mamy je my. Dziwko, nie chcesz takich wrogów. Robię to swoje od lat, zakazy, nakazy jak ban. Prawdziwe serce to skarb, dla królów jak kar. Głowa do góry to znak, że będzie alright. Zbieram ekipę i ja lecę w góry. Ty jedziesz do dołu, bo liczysz na buty. Numer kasuję, bo nie chcę cię lubić. Jesteś jak wrzód, bo trzymasz się dupy. Ulica rozlicza, nie pytaj dlaczego. Wydaję hajs na prawo i lewo. Wszystko mam w pizie jak Trevor. Jestem zdolny do wszystkiego. Miałem wizję tak jak Elon Musk. Całkiem znikąd wbija biznesplan. Od małego chciałem zbijać szmat. Zbiłem kosze, sam dał golden card. Wisi mi co gadasz, jak wisi mi ten chain. Z wami się nie dogadam, bo to inna liga psie. Ja to młody waran, syfem przesiąknięta krew. Nie mów mi o zasadach, bo ci strzelę kurwo w łeb. Wisi mi co gadasz, jak wisi mi ten chain. Z wami się nie dogadam, bo to inna liga psie. Ja to młody waran, syfem przesiąknięta krew. Nie mów mi o zasadach, bo ci strzelę kurwo w łeb.